Nie? Do tego Płocka. Ilu was tam będzie? Ilu was tam będzie? Krótkie pytanie, bo dużo ludzi próbuje mnie uciszyć, dużo ludzi próbuje, kurwa, mówić na mnie złe rzeczy. Dużo ludzi mówi, no bo ja do niego nic nie mam, ale y, on znowu obraził. Słuchajcie, nawet jak kogoś obraziłem, to obraziłem dlatego z racji takiej bardzo prostej, że mi się wydawało, że po prostu nie miałem, kurwa, tych wyników, które ja bym chciał mieć, nie? I jestem po prostu twardym bardzo trenerem, nie? Niektórzy ludzie po prostu zamiast wziąć to jako blessing, próbują podcinać skrzydła. Ale możemy się w to bawić, nie ma żadnego problemu. Dzisiaj odpowiadam na wasze pytania. Jest to pierwszy live od dawna. Słuchajcie, nie mam czasu na niektóre bzdury po prostu, nie? Jak ja mam tam przyjechać, to musicie po prostu jako jedna wielka skała ludzi po prostu stać za mną i pierdolić to. Przede mną gra Molesta Ewenement. Ja to sobie zaraz pomyślę, czy ja tam przyjadę, czy nie. Z racji takiej, żeby po prostu potem nie było żadnych przygód. Ale straszne te włosy, człowiek. Patrzcie, ale dupy. Ja pier... ale za młode. A, psy jadą, moment. No i tak tam chciałem tylko powiedzieć, że piękna jest Italia. Nocne życie, dokładnie. Dawaj do kasyna, no na pewno nie. Nie no, pytanie takie jest, kto jutro z was będzie chciał tam jechać pod pretekstem, żeby mnie spotkać i tak dalej. Ja muszę sobie to przemyśleć, wiecie o co chodzi, czy mi się to opłaca, bo znowu może być tak, że ktoś mi kurwa zasadzkę kurwa podstawi, że znowu ktoś będzie miał jakieś pretensje, że znowu komuś się nie będzie podobało, że gdzieś jestem i tak dalej, tak jak to było przez ostatni kurwa rok. Ja przez to kurwa straciłem w chuj momentum, straciłem przez to w chuj pieniędzy, w chuj kurwa viewsów i wszystkiego, wiecie o co chodzi? I to jest tyle. Dzięki wielkie. Żadna kokaina, mordo. Tylko tak po prostu pytam. Ja jestem czysty, ja dzisiaj po prostu sobie trochę popiłem. Pytanie jest takie, czy mi się opłaca wsiadać później do samolotu, czy znowu będzie tak, bo ty powiedziałeś źle na tego i potem powiedziałeś źle na tego i potem jeszcze raz ci pokazaliśmy, że tutaj nie jest... Słuchajcie, ja naprawdę nie mam siły na to. Słuchajcie mojej muzyki.
I tyle, stary. Dobrze, super, mordeczko, to tam zaraz bądź. Pytanie jest po prostu, niezależnie od tego, czy tam Amadi wygra teraz yy, grube miliony, bo prawdopodobnie coś tam wygra, tylko żeby też po prostu się zamknął. Pytanie jest takie, co by się stało, nie? Teraz to chodzi tylko już tak racjonalnie, teraz do moich fanów, a nie do... O, ja zaraz się... Tutaj mi nikt nie wyjaśni, mordeczko. Pytanie jest takie, czy mi się opłaca nadal w to samo bawić, co oni się bawią? To już od paru lat mamy to pytanie, tak? Dlatego ilu z was by przyjechało na ten koncert? Ilu z was by przyjechało na ten koncert? To jest jedyne pytanie, które mam. To, że tutaj ktoś tak, ja tutaj przyjadę. Co to jest tyle, kurwa, psów, ja nawet nie rozumiem, stary, wiesz co chodzi? No nie opłaca ci się, dobrze powiedziałeś. Jeżeli ja w przyszłym roku zrobię własną trasę koncertową i w przyszłym roku podczas tej trasy koncertowej zagram na przykład ten, kurwa, Lech, to mi się wtedy opłaca. Ale żebyście my, jak, wy, jako moi fani, jako moi fanatycy, jako moi ludzie zrozumieli, że to nie chodzi o to, że ja nie przyjeżdżam i tak dalej. Słuchajcie, patrzcie, kurwa, ile pod górkę ja dostałem. <coughs> Więc jeżeli jest tak, że na przykład, okej, jest sto razy pod górkę, nie ma problemu. Tylko pytanie jest takie, na ile razy to się, kurwa, opłaca? Niż po prostu tam pojechać raz w przyszłym roku, zrobić to porządnie i tak dalej, niż teraz, kurwa, wszystkich, kurwa, ściągać po ciebie, mówić, ej, słuchajcie, jedziemy teraz do tego. Ale jak to? No teraz jedziemy. Nie wiem, czy to się teraz po prostu opłaca, nie? Ja mogę tą samą zaliczkę, którą ja dostałem od tego człowieka, wykorzystać na przyszły rok i w przyszłym roku zrobić pod dobrym światłem, pod dobrym kontekstem, zrobić zajebiste show, nie? Mogę tak zrobić.
Cały czas się, kurwa, ktoś do mnie pruje. Jak ja mam to teraz yy, zinterpretować? A nie, że tam na deptaku w Marbelli. No to mordo, no to chodź na deptaku w Marbelli. Człowieku, jeszcze to jest dłuższy ode mnie. Chodzi tylko zasadniczo o to, czy wam się wydaje, żebyście się bardzo obrazili, jeżeli ja bym na przykład nie przyjechał, nie? No to pój, pójdźcie, powiedzcie, słuchajcie, Sebastian będzie w przyszłym roku, mamy te bilety i one są na przyszły rok. I koniec tematu. Koniec tematu. Ja chcę po prostu w tym roku sobie odpocząć, popracować nad hiszpańską muzyką, robić kurwa swoje, a już nie będę kurwa tutaj łaził, kurwa, i każdemu wytłumaczył, a no bo to jest tak, to jest tak, to jest tak, no bo tutaj było w Polsce. Nie mam już ochoty, ludzie. Ja w tym roku już prawdopodobnie nic nie chcę. Jeżeli powiedziecie, dobra, musisz tam być, bo kupiliśmy tam V I P-y, tara, tara, da, i to powie ze sto osób, to oczywiście, że tak, ale tak osobiście wolę poczekać do przyszłego. Ja się niczego tam nie boję, chodzi tylko, że po prostu ja bym chciał zrobić to dobrze.
Ciao Danilo. Sì,
Ja tylko bym chciał to zrobić po prostu porządnie. Ja nie chcę, kurwa, nikogo oczerniać, na nikogo źle gadać i tak dalej. Ja po prostu wolałbym robić swoje, wychillować się, popracować, kurwa, nad nowym materiałem i tak dalej. Ten ostatni rok trochę nerwów mi, kurwa, zjadł, nie? I tyle. To nie jest nic osobistego.
Poi quando vuoi la, la voglio provare quella del vetro. E ah, sì.
Nie rzucajcie takimi, kurwa, ksywami i tak dalej, to wiecie, ja to nie jestem, wiecie, stamtąd i tak dalej, nie?
Poi ve,